Cześć wszystkim, witajcie kochani w Garniaku o Grach. W końcu wraca na kanał, a to wszystko za sprawą znowu nie kogo innego jak Microsoftu. Tak, Microsoft wrzucił na rynek informację, która zachwiała naszym konsolowym rynkiem, bo ogłosili, że Forza Horizon 5 trafi na konsolę Sony, konkretnie na PlayStation 5, już na wiosnę tego roku. Tak więc słuchajcie, pijemy energetyczne espresso, wyborne. I lecimy z materiałem, bo jest o czym rozmawiać. Dobra, jestem z powrotem i wypadałoby teraz, słuchajcie, porozmawiać o tym, co Microsoft odwalił, bo no, z jednej strony, słuchajcie, można było się tego spodziewać, bo znaczy no, w teorii można było się spodziewać, no bo skoro ogłosili, że Indiana Jones i Wielki Krąg też na wiosnę, zobaczcie, to jest znamienne, że też na wiosnę, zostanie wydany na PlayStation 5 wersja, a wcześniej inne gry od Microsoftu, od studiów Microsoftu, czyli co najmniej Hi-Fi Rush na przykład, zostało wydane, zapowiedziane i potem wydane. Tak więc no, tak zastanawialiśmy się wewnętrznie na naszej grupie dyskusyjnej Maniac Gaming z Tomkiem, z Maćkiem i z Bartkiem, jak to będzie. Nawet z tego co pamiętam, Bartek popełnił taki film kilka miesięcy temu, a co to by było, gdyby Microsoft wydawał kolejne swoje gry inne na PlayStation 5, no nie? Tak więc no, jest to temat otwarty, ale powiem wam, że ja jestem mega zaskoczony, bo słuchaj, zobaczcie, mamy sytuację taką, w której są jakieś tam pogłoski o teoretycznie kolejnej konsoli Microsoftu, tak? W momencie, kiedy ogłoszony jest Forza Horizon 5 na PlayStation 5, to ja powiem wam, że ta następna konsola Microsoftu, ona już według mnie nie ma racji bytu. Dlaczego? Powiem wam tak. Albo oni myślą o tym, żeby w jakiś sposób tych graczy, między innymi mnie, tak? Jestem graczem, który od trzech generacji kupował ich konsolę, tak? I teraz ja się czuję jako taki ktoś, kto nie jako ich klient. Wiecie co, ja rozumiem to, bo Microsoft już teraz nie traktuje graczy jako swoich klientów. Oni myślą już tylko o cyferkach. Dla nich tylko jest ważna pozycja, czy ktoś kupił Game Pass, nacisnął Pay, zapłać, czy wyciągnął swój plastik i zapłacił i kupił subskrypcję, czy nie. Dla nich jest najważniejsze, żeby jak najwięcej nowych ludzi kupowało subskrypcję. I tym, co teraz robią, zaorali swoją konsolę aktualną, czyli Series X i Series S. Tak więc no, w moich oczach stracili bardzo.
I najgorsze jest to, że powiem wam, że no niby człowiek się tego spodziewał, ale no kurde, no mam jakiś taki dysonans, bo z jednej strony oni niby już idą z grami na PlayStation 5, nadchodzi Nintendo Switch 2 i słuchajcie, zaraz okaże się, że na Switcha wyjdą, na Switcha 2, który mocą pewnie będzie dorównywał tam mniej więcej PlayStation 4 Pro, tak mi się wydaje. No i wyjdą kolejne gry Microsoftu, tak? Skoro na przykład Microsoft wydawał gry na Steam Decka swoje, tak? Forza Horizon 5, tak? Między innymi. Indiana Jones tak samo, tak więc to dlaczego by nie? Tylko później ja tak zastanawiam się, jaki jest racja bytu Microsoftu na rynku konsol, bo zaraz wam przytoczę dane finansowe, które niedawno opublikowali za drugi kwartał zeszłego roku i zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Microsoft, słuchajcie, Microsoft odnotował naprawdę bardzo dobre wyniki finansowe w drugim kwartale, osiągając 62 miliardy dolarów przychodów i 21, prawie 22 miliardy dolarów przychodów netto, to stanowi odpowiednio wzrost o 18 i o 33%, tak? Więc tabelkowcy w Microsoftie tam orgazmy, nie? I posłuchajcie, po raz pierwszy przychody Microsoftu z gier znacznie zwiększone przez przejęcie Activision Blizzard, tak więc to jest troszeczkę sztucznie napompowane, przekroczyły przychody z sprzedaży systemu Windows, stając się trzecim co do wielkości segmentem biznesowym Microsoftu, jeśli chodzi o tak spojrzenie globalne, tak? Ale jest tu jeden taki dysonans, bo słuchajcie, po raz kolejny nie ma nowych danych na temat ilości subskrybentów Game Passa, tak? Czyli teoretycznie ich flagowego produktu. Zobaczcie, chyba ostatni raz informacje odnośnie ilości subskrybentów Microsoft podawał w 2022 roku, kiedy to powiedzieli, że Xbox Game Pass przekroczył próg 25 milionów subskrybentów, tak? To było chyba w styczniu 2022 roku. I od tamtego czasu nie mieliśmy żadnej, ale to żadnej aktualizacji na temat tych cyfr, tak? Jak to wygląda? Oczywiście prezes Microsoftu Nadella ujawnił, że w ostatnim kwartale, że Starfield przyczynił się do wzrostu Game Pass. Cytuję, posłuchajcie. Po uruchomieniu ustanowiliśmy rekord dla większości subskrypcji Game Pass dodanych w ciągu jednego dnia w historii, powiedział.
No i jeszcze jedno, warto też powiedzieć, że przejęcie Activision Blizzard przyniosło ponad 2 miliardy dolarów przychodu, chociaż należy pamiętać, że integracja i inne koszty spowodowały tak mniej więcej 440 milionów dolarów straty operacyjnej dla działu gier. I też należy pamiętać, że zobaczcie, pomimo ostatnich zwolnień w dziale gier, gdzie przecież Microsoft zwolnił 1900 osób i naprawdę słabszego niż oczekiwano w rynku konsol, przychody z treści usług Xbox odnotowały wzrost i tutaj raport mówi o 61%, w dużej mierze wiadomo napędzany przez ten Activision Blizzard, ale sprzedaż sprzętu Xbox wzrosła tylko o 3%. I zobaczcie, to jest raport, finansowy, który odnosi się do kwartału drugiego, czyli on się kończy pod koniec czerwca. W czerwcu mieliśmy prezentację Microsoftu. Ona była tak mniej więcej pod koniec drugiego tygodnia czerwca. I ta, no nie oszukujmy się, ta prezentacja była naprawdę dobra w zeszłym roku i była obiecująca, więc no, ten przyrost sprzedaży 3%, no to jest bardzo mało. I do tego zobaczcie jeszcze, dorzucimy, jak pójdziemy do końca roku i zobaczymy za jakiś czas, jak opublikują kolejne dane, no to ja obstawiam, że to będzie coś takiego, że tam też będzie takie wahanie, prawdopodobnie dzięki Indiana Jones i Wielki Krąg. Ale nie sądzę, żeby to były jakieś wielkie skoki, tak? To będą cyfry, które Microsoftowi powiedzą, że no, trzeba się chyba wycofać z hardware'u. Tak mi się wydaje. I teraz warto zastanowić się, czemu Microsoft ogłasza premierę Forza Horizon 5 na PlayStation 5 już teraz, praktycznie od razu po ogłoszeniu tego raportu. No i powiem Wam, że no, bardzo prawdopodobne jest, że inwestorzy powiedzieli, że no, wyniki nie za bardzo im się podobają. To niestety Microsoft jest zakładnikiem właśnie inwestorów i oni jakby ciągną tylko do tworzenia odpowiedniego wyniku finansowego. A czy ten wynik finansowy będzie dobry dla nas graczy, to to jest akurat najmniej jakby w ich interesie, tak? Więc oni sobie Oni zrobią wszystko, co będzie dobre dla nich, dla ich cyferek, a co będzie dobre dla nas, no nie wiem. Teraz Microsoft pokazuje jasno, że wychodzi z konsol, tylko właśnie pytanie, co ta ich kolejna konsola, jeśli ona w ogóle powstanie, tak? Bo ja bym obstawiał bardziej, że pójdą w stronę czegoś takiego jak Steam Deck, tak? Ale dalej nie widzę możliwości przy takim działaniu Microsoftu, w jaki sposób oni jakby usprawiedliwią tą konsolę, żeby gracz, potencjalny gracz im znowu zaufał. Co oni takiego zrobią, żeby tych graczy przyciągnąć? Bo jeśli oni będą szli w stronę tylko nowych graczy, to jest strategia bardzo, ale to bardzo krótkowzroczna. Bo można komuś zaoferować coś raz, a potem jak ta osoba powie, to jest nie dla mnie, albo to jest słabe, to jest, no nie spełnia moich oczekiwań, no to ta osoba pójdzie do konkurencji. I Microsoft, jeśli myśli krótko, ja obstawiam, że Microsoft myśli chyba teraz bardzo krótkoterminowo, żeby jak najszybciej, jak najbardziej zintensyfikować swoje przychody, żeby jak najwięcej wycisnąć. Stąd właśnie zobaczcie, że w i Indiana Jones Wielki Krąg i Forza Horizon 5, one są zapowiedziane na wiosnę. Indiana Jones pewnie jakiś maj i obstawiam, że Forza, nie wiem, uderzy w kwietniu. Tak więc, albo może nawet coraz bliżej siebie te dwa tytuły będą miały premierę. No i co? Co dalej? Halo? Gears of War? Na przykład jakaś kompilacja? Co dalej? Microsoft Flight Simulator? No powiem wam, że jestem mega zaskoczony, ale powiem wam, że negatywnie jednak z punktu widzenia jakby takiej planu Microsoftu, bo ja na przykład nie potrafię sobie wyobrazić sytuacji, w której oni teraz niby, tak jak to Bartek ujął, że oni teraz niby teraz tak zachęcają graczy tymi, o zobaczcie, tu mamy Forza Motorsport 5, pograjcie sobie, tak? A potem za x czasu, że oni uderzą z nowymi tytułami i w ten sposób będą promować, nie wiem, no jedyne co mogą promować to tylko Game Passa, bo nie sądzę, żeby oni teraz w następnej jakiejkolwiek generacji, jakkolwiek ona będzie, żeby oni mieli jakiekolwiek szanse, bo co jak co, ale pamiętacie, jaka była sytuacja z Segą, tak? Sega popełniła błąd z tymi przystawkami do Mega Drive'a, popełniła błąd z Saturnem, że nie do końca jakby ufała w gry, tak? Część gier, które w Japonii wychodziły, one powinny wyjść w Europie i w Stanach, tak jak robiło to Sony. A oni jak mieli po prostu przykład, ale nie potrafili wykorzystać tego, co robi przeciwnik, prawda?
A przecież też mieli na przykład JRPG i tak dalej, masa takich gier, na przykład taka Grandia, tak? Czemu Grandia nie wyszła w Europie? A wyszła wersja na Saturna. Suikoden to samo. To były po prostu kardynalne błędy i idiotyczne decyzje. I co potem się działo? Sega przeszła na Dreamcasta, tak? Najpierw nazwa kodowa Katana, prawda, Dural i potem już finalnie Dreamcast. I to była naprawdę bardzo dobra konsola. I Sega postarała się, zrobiła wszystko, co mogła, no, z jakimiś tam pojedynczymi małymi błędami, ale to już taki w innym materiale porozmawiamy sobie o tym. Ale zobaczcie, zrobili wszystko, tak? I oni niestety nie mieli takiej potężnej bazy pieniężnej i jak Microsoft, która po prostu non-stop jest dokładane są pieniądze do nich, tak? I oni zrobili wszystko dobrze, a jednak gracze no, nie przekonali ich, tak? Nie zostali przekonani. Oczywiście Sony PlayStation 2 zrobiło swoje, tak? Majaczyło na horyzoncie i gracze też myśleli, a może lepiej poczekać i tak dalej. Więc no, ja obstawiam teraz, że jednak Microsoft straci wiele i myślę, że będzie celował w takich graczy, którzy się za bardzo nie przywiązują, którzy są bardziej transakcyjni, czyli że podejdą do tematu w taki sposób, że okej, Microsoft daje mi Game Pass, tu mam tyle gier. Wiecie dobrze, że jest wiele takich osób, które na przykład kupiły Xbox Series S, który pomimo tego, że był dla nich mniej korzystny, ale oni powiedzieli, no dobra, to ja sobie tutaj zapłacę abonamencik, tutaj będę miał gry, po co ja mam kupować pudełka, po co mam kupować gry, czyli takie osoby, które są no jakby myślą teoretycznie w swoim mniemaniu pragmatycznie i dla nich to jest właśnie pragmatyczne, że po co mi pudełka, po co ten, ja będę płacił abonamencik, prawda, czy ja w to będę grał, czy nie, to jest ich. I myślę, że Microsoft będzie celował właśnie w takich graczy. A tacy gracze, nie mówię hardkorowi, ale gracze tacy, którzy są świadomi. Według mnie oni bardziej pójdą w stronę graczy takich, którzy są skłonni kupić Game Passa jako usługę, która będzie jakimś dodatkiem w domu, tak? Że mają abonament, nie wiem, Netflixa, Disneya, coś takiego, a to tutaj kupię też abonament, żeby dzieciaki miały w co pograć, może ja sobie kiedyś, może ja któregoś wieczoru sobie w coś pogram. Więc myślę, że bardziej Microsoft tutaj celuje chyba w trochę takich bardziej casualowych i oczywiście tych, którzy są mniej tradycyjni, nie potrzebują pudełek i grają sobie w sieci. Ja uważam, że to jest błędne podejście Microsoftu i jako użytkownik ich konsol w już trzeciej generacji jestem zawiedziony, bo liczyłem na to, że Microsoft będzie jakąś przeciwwagą dla Sony, że to będzie takie, jak to Amerykanie mówią, checks and balance, prawda?
Niestety, wiadomo, Nintendo poszło w swoją stronę i oni byli na swoim torze oddzielnym, ale no, nie sposób jest teraz jakby przewidzieć, co ten Microsoft zrobi, bo oni po prostu już chyba albo już chcą totalnie wyjść i wyciągnąć jak najwięcej pieniędzy i skaszować te wszystkie, jakby można powiedzieć, IP, które oni mieli, czy to te, które kupili poprzez Activision Blizzard, czy też te, które mają, tak, do tej pory, czyli Gearsy, Halo, Forza Horizon, <clears throat> może później też Forza Motorsport, nie wiem, zobaczymy, ale powiem wam, że no jestem w mega szoku i dajcie znać, co wy myślicie na ten temat. Pijemy jeszcze łyka espresso. Dajcie znaka, co wy o tym myślicie, jak wy widzicie tą decyzję. Niby to jest fajnie, prawda, że gracze PlayStation będą mogli ograć sobie gry z Microsoftu, ale no też z punktu widzenia takiego większego obrazu uważam, że trochę tracimy, bo jednak ten Microsoft trochę naciskał Sony w jakiś tam sposób do pewnego momentu, a teraz, no nie wiem, no może to będzie tak, że zostanie nam Sony i z ich konsolami, z PlayStation, Nintendo będzie kompletnie z boku i to będzie jako dodatek, bo to będzie konsola dalej hybrydowa, Switch 2, prawda? No ja oczekuję, że kolejna dopiero konsola Nintendo to będzie jakaś rewolucja, o ile w ogóle będą konsole. Dajcie znać, co myślicie o tym temacie, o Forza Horizon 5 na PlayStation 5. Co myślicie o decyzji Microsoftu, jakie są wasze przewidywania w tej kwestii, co oni zrobią jeszcze, czy już teraz puszczą hamulce i rzucą wszystkie gry jak leci, będą wypluwać te konwersje na PlayStation 5 i też Nintendo Switch 2, który nadchodzi. Z chęcią poczytam wasze komentarze, podyskutuję w komentarzach, dajcie znać, co sądzicie o moich przemyśleniach. Dajcie kciuka, żeby materiał się niósł, żebyśmy walczyli z algorytmem. Jeśli do tej pory nie subskrybujecie, zachęcam do zostawienia subskrypcji, żebyście nie przegapili materiałów w tym stylu i nie tylko. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej, do następnego!